Co jest najważniejsze w Wigilii? W Wigilii najważniejsze jest to, co widzimy obok, czyli żłób Pana Jezusa. Bo tam się rozgrywa to najważniejsze spotkanie. Tam jest Maryja z Józefem, tam przychodzą pasterze, tam potem trafią królowie. To w tym miejscu Bóg zostanie położony w żłobie. Czym dla nas jest żłób? Myślę, że bardzo dobrze tłumaczy nam to święty Łukasz w czytaniu, które mamy na pasterce. Posłuchajmy. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Przebywali w tej okolicy pasterze. Kiedy nocą pilnowali swego stada, nagle ukazał im się anioł Pana i chwała Pana zewsząd ich oświeciła. Wtedy ogarnął ich wielki lęk, lecz anioł powiedział im: nie bójcie się. Oto ogłaszam wam wielką radość, która stanie się udziałem całego ludu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, który jest Chrystusem Panem. A to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlę, owinięte w pieluszki i położone w żłobie. I zaraz przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wysławiały Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał. Oto słowo Pańskie. Czym jest dla nas Jezus? Jezus stał się znakiem. Znakiem, który przemawia dużo bardziej niż słowa. To, co nas bardzo mocno prowadziło przez Adwent, to właśnie znaki. Znak ciemności, znak światła jako lampionu, znak, którym było wymowne milczenie kapłana Zachariasza przez 9 miesięcy. I znak, którym będzie dziecko położone w żłobie. Co nam symbolizuje Jezus Chrystus, który jest w żłobie? Dla nas stajenka zawsze jest takim bardzo ciepłym obrazem, przepięknym, drewnianym domkiem, w którym jest mnóstwo światła, mnóstwo ciepła. Natomiast co symbolizuje znak dziecka położonego w żłobie? To jest symbol odrzucenia Boga. To jest symbol nie było dla ciebie miejsca w mieszkaniu, w gospodzie. Nikt cię nie chciał przyjąć. W żadnym domu, w żadnym pokoju nie znalazło się dla ciebie miejsca. I musiałeś narodzić się w żłobie, w miejscu, które nie jest przeznaczone dla człowieka. Tak więc patrząc na żłóbek, ten żłób staje się dla nas symbolem odrzucenia Boga. Druga rzecz, którą symbolizuje nam żłób, to grzech. Bardzo mnie poruszyło, gdy kilka lat temu biskup Grzegorz Ryś w czasie jednej z pasterek właśnie do tego przyrównywał żłób. Powołując się na ojców Kościoła, na pierwszych teologów, wspomniał, że oni Żłób nazywali grzechem, symbolem grzechu. I tak jak wół i osioł przychodzą do żłobu, żeby się nasycić i nie mogą się nasycić i ciągle wracają i wierząc, że w końcu napełnią ten głód, tak samo dla nas grzech jest czymś, czym próbujemy się nasycić i nie możemy. Do czego wracamy i ciągle jesteśmy głodni. I w takie miejsce przychodzi Bóg. Zobacz, że Bóg nie przychodzi do pięknego pałacu, ale przychodzi w to miejsce, które w tobie jest odrzuceniem Boga. Przychodzi w to miejsce, w którym ty często nie chcesz Boga, w którym już wyrzuciłeś Boga, w którym nasycasz się czymś innym niż Bóg. A Bóg tutaj właśnie staje się symbolem. W którym momencie my jesteśmy gotowi przeżyć Boże Narodzenie? Wtedy, kiedy On narodzi się w tych przestrzeniach naszego życia, w których jesteśmy najbardziej poranieni. Tu nie chodzi o to, żeby On się narodził w stajence. Dla nas to jest bardzo wygodne. Przyjść do stajenki i zostawić Go tutaj. Ale On chce narodzić się w twoim sercu. On chce narodzić się w twoim życiu. On chce się narodzić w twoim domu, w twojej rodzinie. I tam chce zrobić prawdziwe Boże Narodzenie. Bo niejednokrotnie nasze domy są miejscem odrzucenia Boga. A Bóg chce się narodzić w żłobie. W mieście, w którym został odrzucony. Bo tam jest Jego miejsce. I tym jest właśnie Wigilia. Momentem przyjęcia Boga do swojego życia, do swojego domu, do swojego serca. Amen.